Buja, bajobongo, mordeczki, siemaneczko wszystkim, majster z tej strony, na lokalnej tutaj wodzie, za plecami. Przyjechałem, normalnie nie chce mi się siedzieć w domu, jest chyba 13:15 czy 13:20. W tej chwili 23 stopnie Celsjusza, piękna pogoda, normalnie troszkę za ciepło się ubrałem, ale dobra jest, trochę wiatr wieje, to nie jest tak ogólnie źle. Myk jest taki, przyjechałem tutaj na crappie, może na jakiegoś basa. Wish me luck. <laughs> Dobra, do pierwszej ryby. Ładna ryba. Co ja tu mam? Tilapia taka ogromna. Wow, ale za płetwę. Ale za płetwę, ale ogromna. Piękna tilapia. Wow. Ogromna tilapia. Albo to jest jakiś karp, ale bardziej tilapia. Tyle, że za kapotę. To jeszcze lepsza walka. <laughs> Ogromna tilapia. Byk. Normalnie byk. Takiej tilapii jeszcze nie złowiłem, nawet że za kapotę, ale nie złowiłem. Wow. Wow, jaka tilapia. Czy wy to widzicie, ludziska? Patrzcie, jak poszła normalnie. Urwała się, poszła. <laughs> Ale czad. Dobrze, bo i tak nie miałbym co z tą... Znaczy wypuściłbym tą tilapię i tak, i tak. Ale dobrze, że się odczepiła. Śliczna była.
Wiem, co to jest.
Ale przygrzało. Stoi mi normalnie, stoi mi węd. Patrzcie. Nie wiem normalnie, co to za rybsko jest. Ale czad, ale mnie wyciągnął. Gdzie to w ogóle jest?
Tam. Coś mam pięknego, jakiegoś chyba wielkiego karpia. Albo coś normalnie. Albo nie wiem, no. Robi ze mną co chce. Robi ze mną co chce dosłownie. Dajmy mu się pomęczyć troszkę. Ale czad, ale branie. Nie wiem, co to za rybsko jest. Na fioletowe kopytko. Tylko nie pęknij, proszę cię. Taka cieniutka tutaj plecioneczka jest. Fluokarbonik też delikatny. A tu taka jazda. No nie mam pojęcia, co to za rybsko jest, ludziska. Ale coś dużego. Kolejna tilapia za grzbiet. Wow! Co one tak się... Co one tak się łapią za grzbiet? Wow, jaka tilapia, ludzie. Ale też grzbietuwa, no, za kapotę. Ale smok. Ale smok. Nie mogę uwierzyć. Tylko szkoda, że za kapotę. Gdzie to się tu wbiło? Takiej tilapii to ja jeszcze nie widziałem. Śliczna bestyjka, co? Śliczna. O, troszkę się ubrudziła, no ale jest naprawdę piękna tilapia. Wow, umyję łapy, wypuścimy bestię. <laughs> Piękna tilapia. Wypuszczam ją. Taką śliczną bestię. Uuu. Ale tu pływają smoki. Tutaj teraz trzeba wziąć. Pięknie poszło. Pięknie poszło, ale piękna tilapia. <laughs> Szkoda, że za kapotę, no ale... Dobra. Aż mi się rączki trzęsą, ludziska. Brawo ja. No i elo, elo, siemaneczko ludziska. Siemano wszystkim. Patrzcie, jaką mam dzisiaj tutaj miejscóweczkę.
Siedzę sobie tutaj, kierwa, gruntóweczka, gruntóweczka, gruntóweczka. Jestem na takim pięknym deku z dwoma łodziami. No i sobie czekam tutaj na jakieś brańsko. Żywa krewetka w akcji dzisiaj. Także może coś ugryźć. Jakieś branko miałem przed chwilą delikatne, ale niewiele. Ale jest też ze mną gość specjalny. <laughs> Chyba wiecie, o kim mówię, no ale to dopiero za chwilę. Poszedł po zabawki dla dzieci. <laughs> Dobra ludziska. Co? Dwa brania.
O, tak?
Ta, ta.
Brania?
Cyk, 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 cyk. I tutaj nasz gość specjalny, Majki Team Pleciona.
What's up?
Mordeczko, piąteczka. Jak się podoba?
Coś wspaniałego.
<laughs> Witamy w klubie. <laughs> Dokładnie.
Myślę, że zostanę tu najdłużej w takim razie.
O, następnym razem już na stałe.
No. Tak.
<laughs>
<laughs> No, już układam sobie myśli w głowie, jak tutaj biznes zaczynać.
No trzeba otworzyć sklep Pleciona na Florydzie.
Tak. No właśnie, tak myślę małymi krokami jakoś tu zacząć. Teraz dzisiaj rozkminek, tak.
Dokładnie. Dokładnie. A teraz zobaczcie normalnie, jaki full wypas jest tutaj normalnie na tym fajnym deku.
To jest dek niższy i tam jest dek wyższy, rodzinny.
Ta.
Tu jest wędkarski, rodzinny, a na dole spinningowy, tak?
Tak. <laughs> A tam i kibelek. <laughs> I kibelek, ale zobaczcie sami. Piękne łodzie. Kawał deku normalnie aż do samej Hawiry tam daleko. Tu mamy zejście do mniejszego deku. Tu można stąd fajnie spinningować. Tak to wygląda. Ogólnie kolejne. Jesteśmy na rzece ogólnie. Ja tutaj rozdziewiczyłem moją wędkę tam w tych krzakach. Nie wiem, czy pamiętacie z któregoś filmu, ale to tam było. Bierzesz spinning?
Biorę spinning, tą przynętkę, co wczoraj miałem na nią tego whiteninga, to jest ta od piłeczki golfowej, tak?
No to atakuj. Whiteninga. Tak, dokładnie.
No i spróbuję, no to jest trochę ciemniejsza woda,
Gold Digger. Ta, no jak w rzece, nie? Znaczy, wiesz,
więc może na razie na to, jak nic, to spróbuję coś jaśniejszego. Tam była jednak woda czysta i takie są moje doświadczenia, że jasna, prześwietlona woda, no to motory, a brudniejsza woda to trzeba coś jasnego, no.
przejrzysta, dokładnie. Ciemniejsze kolorki, naturalniejsze, no. Chociaż ryba widzi cienie tak naprawdę. I na przykład jak w ciemnej wodzie coś jest ciemniejszego od wody, to ona za tym pójdzie. Jest taki ponoć, wedle.
<laughs> Bez kitu, ile wędkarzy, tyle teorii.
<laughs> No ale nic. Dokładnie, to powodzenia. A ja was zabiorę na górę teraz. Zobaczycie widoczki z góry.
Są tutaj nasi goście, Martunia z dzieciakami i widoczki z górnego deku. Pełno ptaków, ale widoczek jest normalnie zajebisty. Cała ta rzeka jest normalnie rewelacyjna. No, także nic, my polujemy. Tutaj piękny widoczek normalnie z góry. Majki, spinning, gumeczka.
Hej. Głęboko tu jest, majster, głębiej niż tam wczoraj.
No w rzece jest głęboko, tak. Tam.
Będzie z 4-5 metrów.
Czym dalej, tym głębiej. Ale czym dalej, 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 tym płyciej.
No tam pod wyspami na pewno.
Ta, tam jest, wiesz, tam trzeba operować na ten, na węch.
Tam się fajnie łapało, no.
<laughs> Yep. No ale no nic, powodzenia.
Tam jest typowo spinningowe te krzaczki.
Ale też obławiaj tutaj płyciznę za flądrą, bo ona siedzi, wiesz,
Dobra.
w tych rejonach. No i yep.
Jeden tu rzut, drugi tam.
No i tak to wygląda, ludziska. Piękny widoczek. I wspaniali goście. <laughs> No, ludziska. Siedzę, a właściwie leżę, ale ryba nie chce gryźć. Co robić? <laughs> Oto jest pytanie. No nic, leżę, czekam, wędki O! Kurwa, branie mam. Wędkę mi telepło. A ja jej nie dotknąłem. Może krewetka ucieka. <laughs> No i chyba już po rybie. A nie, siedzi. Baszka! Mam rybę na twoją wędkę! Pięknie! Mały ten basik taki. Piękny. Delikatnie, żeby mnie nie ukuł. Cyk. To co z nim? Fajny ma grzbiet.
No. Ups!
No.
Tak, a on ma zęby?
No, trzeba uważać, żeby się nie ukuł właśnie tymi grzbietami jego.
No pięknie. Jest pierwsza ryba, Ważka! Jak mnie boat rozhuśtał, normalnie przepłynął bestia. I takie fale zrobił, że prawie fruwałem na tym <laughs> podejście. Ale wtopa jest, nic nie chcę ugryźć. Strasznie przez ostatni tydzień normalnie mówię wam, jest taka lipa. Ale może coś mówi. Siedzi. Siedzi!
Co to majster, kierwa?
Bluefish!
Lufty?
Jep, na tapwaterka.
Brawo, majster, kierwa. Patrzcie, tylko banany, wracam właśnie, odprowadziłem kobietę do tego. Do samochodu. Banany znikły i pewne rzeczy są ponadczasowe, kierwa, i wszędzie działają.
I mamy małego bluefishka na dzień dobry.
Banany, banany, pełnia, to się wszędzie sprawdza.
I tapwater.
I tap water u majstra, brawo majster.
Yep.
Na tap watera.
Lecimy z koksem.
Bierzesz go na żywca czy do wody?
Nie, do wody.
No to dawaj. Pięknie. Na tap watera mówisz, tak?
Tak, pięknie, normalnie myślałem, że trout na początku, ale później już ten.
Dobra, no to ja spróbuję teraz na spinning trochę porzucać.
Może akurat jest teraz ta pora. Bluefishem. <laughs> A się kierwa. O, i na woblerka? Czyli kierwa jednak ten Twitch tam działa, majster kierwa, widzisz?
Na woblera?
Aha, na Twitchka.
Na woblera? Jest.
Dobra, idę sprawdzić moje wędki. No, mordeczki, kończymy tą nierówną walkę na dzisiaj. 8:30. Czas spadać. Jutro zabieram Majka na basy. Pobasujemy. Ekipa już gotowa do wyjścia. Lecimy. Zbieramy się. Jutro też jest dzionek.
Patrz jak wszedł.
Jest. Teraz rozwiń se żyłę.
Nie mogę, bo byłem w szoku, patrz i się zblokował, zobacz, ten się zblokował. Tutaj na przelotkach są małe przelotki kierwa i się zblokował fluorokarbon.
Ale... O, guz.
Ten, no.
No co jest z nim?
No widzisz, on jest zablokowany, bo jest takie to łączenie.
No ale rybka ładna. Ładnie wyszedł.
Ładnie, miałem wcześniej cyknięcie na tą gumeczkę i ten.
No to bier go za japę, majster.
Miałem wcześniej cyknięcie na tą gumeczkę, majster, i ten. I wróciłem do niej.
No, no, no.
I identyczne branie było jak wcześniej. Bardzo bliski rzut tu pod krzaczki wykonałem. Dobra, majster, ja ci dam tylko kamerę, dobra?
Pięknie.
Byś tylko tak nas obrócił, albo ja nas obrócę, majster, żebym ja był do słonka.
No wracaj, wracaj, ale piękny basik, Majki. Piękny.
Kierwa jest.
Pioneczka, mordeczka. O to chodzi. Wszystko jest zajebiście, kochana. Dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję.
Te pożegnania są ogromne.
Morda. Nie, no wszyscy kurwa będą płakać. O Jezu, no Majeczka. Mordo, dobrze cię było widzieć. Dzięki za wszystko, normalnie.
Tym razem wszyscy płaczą, tylko nie dzieci.
No, na odwrót, co nie?
Ale no tak to bywa, nie?
No.
Dobre jest, ludziska, bo <laughs> właśnie kierwa brakuje tego.
Dziękuję, majster. Było zajebiście, jak zawsze u ciebie.
Ja, dzięki, kierwa, dzięki.
Do szybkiego.
Jep.
Tak.
O, do
Będziemy się widzieć chyba.
Tak.
szybkiego, o rany.
Łykasz płacze też. <laughs>
Oj.
Tak to bywa, ludziska. Na razie wszystkim.
Papa, piękne łzy.
Jep.
Pa, machasz, pa, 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 pa.
Pomalutku. Chcieliście te paczki, co przyszły do was nowe?
Tak, dziękujemy panu za wspaniałą gościnę.
Dobra. Dzięki również za odwiedziny.